Cześć! Tak się składa, że z tej strony znowu ja, czyli Wosinskatrenuje, a to znaczy tylko jedno, że lecimy sobie z kolejnym treningiem w ramach serii poledance stepbystep, czyli rurowych tutoriali, gdzie krok po kroku oczywiście tłumaczę Ci, jak wykonywać coraz to trudniejsze triki, kombosy czy przejścia, zarówno na rurze statycznej, jak i na rurze obrotowej. Dzisiejszy trening to kolejny temat związany z figurą, którą wykonujemy na rurce, podstawową figurą, czyli krucyfiksem, z głową oczywiście do góry. To znaczy, że już tak pomału zdradziłam Ci, że możemy ten trik również wykonać w inwercie, czyli wtedy, kiedy głowa jest poniżej nóg i nogi są wyżej, a głowa niżej, czyli trochę jakbyśmy się obrócili do góry nogami. A my oczywiście zabieramy się już za nasz wspólny trening. Dzisiaj, tak jak już wspomniałam, krucyfiks. Krucyfiks będzie wyglądać sobie w ten oto sposób. No i oczywiście już tłumaczę Ci krok po kroku, w jaki sposób wykonać tą figurkę. Zanim jednak sam krucyfiks, no to tak jak standardowo, jak na mnie, zaczniemy sobie od takiego prostego ćwiczenia przygotowywawczego do tego triku, wzmacniającego, który pokaże Ci, jak powinno zostać ułożone Twoje ciało na rurze. Pierwsza sprawa, noga, za pomocą której będziemy sobie wchodzić do góry, jest ułożona po skosie, to znaczy stopa od strony wewnętrznej z zadartymi palcami, tak żeby zblokować się po stopie i kolano przykręcone z drugiej części. Zobacz, że rurka przechodzi przez mój piszczel i na nim się opiera. Ta górna część, tak naprawdę dolna część uda naszego mięśnia też jest nam potrzebna, żeby przykleić nogę do rurki. Ja nie chcę, żeby ona mi uciekała w momencie wchodzenia do przodu. Chcę, żeby była doklejona do rurki, czyli mocno napieram. Nie powiem, że kolanem, bo to nie kolano, tylko mocno napieram nogą na rurkę. Ona nie ucieka, fru, tylko napieram. Znowu nie wchodzę bardzo wysoko, bo będzie ciężko się tam wyciągnąć do góry. Nie wchodzę też mega nisko, bo ta noga nie będzie mogła pracować w ten sposób, w jaki powinna. Raczej Linia biodra to jest znowu nasz punkt odniesienia. Kolano dokręcone. I teraz, jeśli prawa noga, to lewa ręka nieco wyżej. Ściągam barki, ściągam łopatki, napinam brzuch. Wyobrażam sobie, że chcę wejść po schodach, że chcę mocno zaprzeć się na tej nodze. Hop i unieść biodro do góry. Przez taki ruch spychania tej nogi po rurce w dół, jakbym chciała wejść do góry po schodach. A co tam? Chciałabym. Jedna noga, druga noga, hop i dociągam biodro, ok? Pomagam sobie rękami, ale skupiam się nad tym, żeby ten ruch bardzo mocno wyszedł z pracy nóg. Wtedy ręką będzie prościej, tobie będzie też prościej. To samo oczywiście na drugą stronę, wtedy mamy stopa od wewnętrznej, kolano od zewnętrznej, dociągamy kolano do rurki i hop, podciągamy biodro do góry. Znowu takim zdecydowanym ruchem. Jeśli czujesz, że się ślizgasz, koniecznie przetrzyj, wytrzyj rurkę. Możesz też dłonie oczyścić przy pomocy mydła. Absolutnie się nie balsamuj po nogach, bo one wtedy też nam będą zjeżdżać. Dobra, to mamy. Próbujemy sobie pójść odrobinę dalej. Kiedy uda Ci się już wyczuć ten ruch wchodzenia i uda Ci się przytulić kolec biodrowy i biodro do rurki, kolano jest za, to drugą nogą zrzucam z góry po łuku. Z góry po łuku, tak żeby położyć ją jak najmocniej się tylko da na pachwinę i dociągnąć stopę po skosie, znowu rotując kolana do wewnątrz, ok? Czyli nie zostaję tak, muszę je zrotować do środka. Mocno znowu noga dociśnięta do nogi, tak żeby dokleić rurkę w uda. I jak już mamy sytuację poskromioną w podłodze, wiemy, co powinno się wydarzyć, robimy sobie to u góry, więc wchodzę jedną nogą, podciągam kolce biodrowe z góry, zrzucam drugą nogę, hop, na skos, dokręcam kolana do środka, mocno dociskam uda i próbuję puścić obie ręce do boku, ok? I pomału schodzę sobie w dół. Dokładnie to samo na drugą stronę, czyli na lewą. Hop, wyciągam, prawa z mocnej góry, hop. Naciągam stopę, naciągam stopę, mocne udo. Ok, tu muszę sobie zrobić małą popraweczkę, jeśli czuję się niekomfortowo i puszczam. I pomalutku wracam. Jak najgłębiej przez udo powinna przechodzić rurka. Kolce biodrowe powinny być do niej na maksa Przyklejone, tak żebyś czuła się komfortowo bądź czuł się komfortowo i pewnie w tej pozycji. Z mojej strony tyle. Jeśli nasuwają Ci się jakieś pytania, komentarze, wątpliwości, ładuj je pod spodem. Zostaw też kciuka uniesionego do góry, jeśli ten trening przypadł Ci do gustu i chciałabyś bądź chciałbyś, żeby regularnie pojawiały się tutaj kolejne i widzimy się już niebawem na kolejnym odcinku serii poledance stepbystep. Trzymaj się, trenuj i do zobaczenia wkrótce.